Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Wczoraj o północy zakończyło się głosowanie na nowy temat w S G S M. Wygrały dwa tematy. Z trzech tematów, które mm, wam podstawiłem, strzał dziesiątkę, dwadzieścia jeden i randka w ciemno, wygrały dwa, które uzyskały taką samą liczbę głosów i obydwa te tematy zostaną zrealizowane w kolejnych odcinkach Super Game Show Majster. A w dzisiejszym odcinku pierwszy z tych tematów, czyli strzał w dziesiątkę. Strzał w dziesiątkę, który jest polską wersją teleturnieju Power of Ten, który omawiałem właśnie w tym pilocie. Program ten emitowała telewizja Polsat w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dziewiątego. Były dwa sezony, wiosną dwa tysiące ósmego roku nadawany był w soboty o siedemnastej czterdzieści pięć, natomiast w niedzielę o szesnastej czterdzieści pięć był nadawany w sezonie drugim, który był emitowany jesienią dwa tysiące ósmego roku i wczesną zimą dwa tysiące dziewiątego. Program prowadził Cezary Pazura, a zasady były takie same jak w amerykańskiej oryginale, czyli najpierw był pojedynek, grano do trzech punktów. Było pięć pytań, takich dosyć specyficznych, za chwilę powiem jakich. I do gry o milion złotych, który był główną nagrodą w polskiej wersji, wchodziła jedna z dwóch osób, które rywalizowały ze sobą w tym pojedynku. To wyglądało tak jak mecz siatkarski. Gramy do trzech setów. E, no i właśnie tutaj muszę się doczepić do głównej nagrody, czyli do, do miliona złotych, jako że jeden milion złotych w porównaniu z amerykańską nagrodą, czyli dziesięć milionów dolarów, wypada blado. Na dzień dzisiejszy to jest jakaś jedna czterdziesta tej sumy. No i teraz właśnie przechodzimy do pytań. W poprzednim odcinku już pokazywałem ten słupek od zera procent do stu procent. A teraz takie polskie pytania. Tutaj mamy taki przykład, to jest akurat przedział dwadzieścia procent. dwadzieścia procent to jest pytanie za... Pierwsze pytanie za sto złotych czterdzieści procent. Drugie pytanie tysiąc złotych trzydzieści procent. Trzecie pytanie dwadzieścia procent dziesięć tysięcy złotych. Przy pytaniu za sto tysięcy złotych było, yy, był przedział dziesięć procent, a pytanie za jeden milion złotych to jest yy, taka rozwinięta, to właśnie te dziesięć procent, takie rozwinięte dziesięć procent. Yy, no właśnie ten przedział. Przy pytaniu za sto tysięcy złotych nie pokazywano wyniku. I ten, to samo pytanie było warte również jeden milion złotych. A pytania e, były takiego pokroju. Ile procent Polek uważa, że księgowy byłby lepszym mężem niż muzyk? No bardzo takie fajne. E, <laughs> ale to głupota, prawda? Kiedy ten teleturniej wchodził do, e, na antenę, mówiło się, że to jest program, który wy, prze, wygryzie familiadę. No jak widać, familiada jest, a tego programu już nie ma. Ogólnie, mimo takiego boomu na świecie na ten program, no, w znakomitej większości przypadków skończyło się po jednym roku emisji, albo nawet i po dwóch odcinkach, jak w Australii. Ale do tego dojdziemy w kolejnych, w kolejnych programach. Tak wyglądała scenografia, publiczność.
E, tutaj właśnie było takie koło ratunkowe, pytanie do publiczności. Bo właśnie publiczność mogła pomagać zawodnikowi, który e, wal-, walczył dzielnie o jeden milion złotych. Najwyższa wygrana w tym programie to sto tysięcy złotych, jeśli pamiętam, to wygrała taka jedna dziewczyna. To było gdzieś w kwietniu dwa tysiące ósmego roku. No i było oczywiście jedno, czy tam dwa pytania gra, grano o milion na tej przedziałce jedenaście, z jedenastoma liczbami, no i tam wśród tych jedenastu wyników był ten odpowiedni, w który należało było trafić. No i to była taka rozszerzona wersja pytania za sto tysięcy. Z obydwaj zawodnicy wycofali się z gry. No i to chyba wszystko na temat polskiej wersji Postaw na milion. Jak mówię, po, program na antenie Polsatu długo miejsca nie zagrzał. A to może nawet i dobrze, bo cienizna. To był jeden z najgorszych teleturniejów, jakie w życiu widziałem. Dziękuję wam za uwagę, oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia!